Wiele osób po 60. roku życia zaczyna tracić zdolność do głębokiego snu. Próbowały tabletek nasennych, brały melatoninę, sięgały po herbatki ziołowe, ale ich sen nadal jest krótki i niespokojny. Każdego ranka budzą się z uczuciem, jakby nigdy naprawdę nie odpoczęły. Zaskakujące może być to, że znany składnik twojej kuchni, imbir, może być kluczem do całkowitej zmiany jakości twojego snu. Imbir to nie tylko przyprawa. Od wieków jest stosowany jako naturalny środek rozgrzewający organizm, relaksujący nerwy i poprawiający krążenie krwi. Wszystkie te czynniki są niezbędne, aby pomóc Ci zasnąć głęboko bez leków. Dzisiaj nauka potwierdza również, że imbir zawiera związki, które mogą zmniejszać stany zapalne, stabilizować tętno i regulować aktywność nerwów, naturalnie wspomagając sen. W tym filmie podzielę się z Tobą trzema prostymi sposobami wykorzystania imbiru w domu, aby poprawić jakość snu. Wszystkie są łatwe do wykonania, bezpieczne i skuteczne. W szczególności pierwsza metoda może przynieść zauważalne zmiany już po kilku dniach. Jeśli sen jest dla Ciebie ważny, obejrzyj cały film, aby nie przegapić najważniejszych informacji. Jeśli szukasz naturalnego rozwiązania na lepszy sen, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień, aby jako pierwszy dowiedzieć się o nowych metodach. Zanim przejdziemy do trzech sposobów wykorzystania imbiru do głębszego snu, zatrzymajmy się na chwilę, aby zrozumieć, dlaczego tak mały kawałek imbiru może pomóc Twojemu ciału i umysłowi zrelaksować się i zasnąć spokojnie. W wielu kulturach azjatyckich imbir to nie tylko przyprawa, która dodaje potrawom ciepłego, pikantnego smaku. Od setek lat uważany jest za bezpieczny naturalny lek, który rozgrzewa organizm, koi nerwy i przywraca równowagę ciała, czyli stan, w którym sen przychodzi najnaturalniej. W medycynie tradycyjnej imbir opisywany jest jako przyprawa o ostrym smaku, ciepłej naturze i działaniu na meridiany płuc, śledziony i żołądka. Oznacza to, że imbir pomaga otworzyć przepływ energii i krwi, wspomaga krążenie, wspomaga trawienie, rozgrzewa żołądek, zmniejsza wzdęcia i oczyszcza drogi oddechowe. W przeszłości ludzie często używali imbiru, aby złagodzić objawy przeziębienia, rozgrzać się, zmniejszyć kaszel i złagodzić flegmę. Kiedy poprawia się krążenie krwi i rozluźnia się układ nerwowy, organizm naturalnie przechodzi w stan głębokiego snu. Dlatego w wielu preparatach ziołowych dodanie kilku plasterków świeżego imbiru może pomóc w utrzymaniu ciepła ciała przez całą noc, ustabilizowaniu tętna i wspomaganiu snu. Współczesna nauka również potwierdziła te obserwacje. Wiele badań wykazało, że imbir zawiera dwa główne związki bioaktywne – gingerol i shogal. Gingerol, zwłaszcza 60 do gingerolu, ma silne działanie przeciwzapalne, pomagając zmniejszyć obrzęki i poprawić przepływ krwi w naczyniach obwodowych.
Szogal powstający podczas suszenia lub gotowania imbiru wyróżnia się właściwościami przeciwutleniającymi i uspokajającym działaniem na nadaktywny centralny układ nerwowy. Badanie opublikowane w czasopiśmie Ethnopharmacology wykazało, że gingerol i shogal mogą pomagać w regulacji poziomu kortyzolu, hormonu stresu, wspierając w ten sposób przejście organizmu w stan odpoczynku. Ponadto imbir może stymulować produkcję serotoniny, neuroprzekaźnika odgrywającego kluczową rolę w regulacji cyklu snu i czuwania. W niektórych niewielkich badaniach klinicznych zauważono również, że osoby pijące wieczorem ciepłą herbatę imbirową czują się cieplej, mają mniej zimne dłonie i stopy, ich tętno spada i łatwiej zasypiają. Są to bardzo ważne reakcje fizjologiczne dla osób powyżej 60 roku życia, u których krążenie krwi i regulacja temperatury ciała są często słabsze niż w młodszym wieku. Oczywiście działanie imbiru będzie się różnić w zależności od osoby. Niektórzy mogą zauważyć wyraźną różnicę już po kilku nocach, podczas gdy inni mogą potrzebować 1 do 2 tygodni regularnego stosowania, zanim zauważą efekty. Zaletą imbiru jest to, że nie powoduje uzależnienia, zaburzeń pamięci ani przedłużonej senności w ciągu dnia, jak niektóre tabletki nasenne. Jest niedrogi, łatwo dostępny w każdym supermarkecie i można go przygotować na wiele różnych sposobów, dostosowując do własnych upodobań. Jeśli bezsenność jest spowodowana poważnym schorzeniem, imbir może być dobrym uzupełnieniem wieczornej rutyny, ale należy go stosować zgodnie z zaleceniami lekarza, aby wyeliminować przyczynę problemu. Gdy zrozumiesz to, przekonasz się, że wystarczy filiżanka ciepłej herbaty imbirowej lub kilka minut moczenia stóp w imbirze przed snem, aby wysłać organizmowi delikatny sygnał, że nadszedł czas na odpoczynek. Po zrozumieniu, dlaczego imbir może działać jako naturalny sygnał snu dla organizmu, nadszedł czas, aby wybrać metodę, która najbardziej Ci odpowiada. W tym filmie przedstawię 3 sposoby, od najprostszego do najskuteczniejszego, uszeregowane od trzeciego do pierwszego, abyś mógł łatwo zacząć i stopniowo zwiększać skuteczność. Metoda numer 3 będzie delik na układ nerwowy i krążenie. Metoda numer 1 to najbardziej kompleksowa formuła przynosząca podwójne korzyści zarówno dla snu, jak i ogólnego stanu zdrowia. Metoda trzecia, łącząca imbir i cukier kamienny. Jest to niezwykle prosty przepis z niedrogimi i łatwo dostępnymi składnikami, a mimo to już po kilku dniach przynosi wyraźne uczucie ciepła i relaksu. Przepis ten istnieje od dawna w wielu ludowych środkach leczniczych, szczególnie cenionych przez osoby starsze lub wykonujące pracę umysłową, które chcą zmniejszyć stres przed snem.
Imbir zawiera gingerol i shogal, dwa związki, które, jak udowodniono naukowo, rozszerzają naczynia krwionośne, zwiększają przepływ krwi do mózgu i zmniejszają nadaktywność układu nerwowego. Kiedy układ nerwowy jest mniej napięty, tętno staje się bardziej stabilne. Mózg może łatwo przejść w tryb odpoczynku, a sen przychodzi bardziej naturalnie. Cukier kamienny nie tylko nadaje delikatną słodycz, ale ma również właściwości chłodzące, które równoważą ciepło imbiru, zapobiegając uczuciu gorąca lub suchości w ustach. Delikatna słodycz działa relaksująco na kubki smakowe, wysyłając do mózgu sygnał, że organizm jest gotowy do odpoczynku. Przygotowanie jest bardzo proste. Weź pół świeżego korzenia imbiru, umyj go dokładnie i pokrój w cienkie plasterki. Wrzuć do garnka z około pół litra wody i zagotuj. Gdy woda zacznie wrzeć, dodaj niewielką ilość cukru kamiennego. Dobrze wymieszaj, zmniejsz ogień i gotuj na wolnym ogniu przez około 5 minut. Najlepiej pić, gdy woda jest jeszcze ciepła, najlepiej w południe lub po południu. W ten sposób można utrzymać rozgrzewające działanie na organizm, jednocześnie relaksując umysł. Pamiętaj jednak, aby nie pić zbyt późno przed snem, aby uniknąć uczucia przepełnienia. Już po kilku dniach regularnego stosowania zauważysz, że twoje ciało jest lżejsze, umysł spokojniejszy, a w nocy sen przychodzi szybciej i jest głębszy. Jeśli uważasz, że ten przepis jest dla ciebie odpowiedni, kliknij lubię to. Dzięki temu będę wiedzieć i będę nadal dzielić się z wami metodami poprawiającymi sen. Po zapoznaniu się z metodą trzecią, prostym napojem, który rozgrzewa organizm od wewnątrz, przejdziemy teraz do metody o silniejszym działaniu, która nie wymaga picia ani kropli. Jest to metoda stosowana przez wiele osób starszych każdego wieczoru, ponieważ jest przyjemna, pomaga głęboko się zrelaksować tuż przed snem, a przede wszystkim wykorzystuje zdolność skóry do wchłaniania aktywnych składników imbiru bezpośrednio do krążenia obwodowego. Metoda druga to moczenie stóp w imbiru i soli. Picie nie jest jedynym sposobem na czerpanie korzyści z imbiru. Może on również wspomagać sen poprzez bezpośrednie działanie na stopy, gdzie znajdują się dziesiątki punktów akupresury połączonych z sercem, mózgiem i układem nerwowym. Kiedy moczymy stopy w ciepłej wodzie z imbirem i solą, naczynia krwionośne w stopach rozszerzają się, poprawiając krążenie. Krążenie to zmniejsza obciążenie serca, pomaga mózgowi otrzymać wystarczającą ilość tlenu i składników odżywczych oraz aktywuje przywspółczulny układ nerwowy, czyli stan, w którym organizm jest najbardziej gotowy do zaśnięcia. Ponadto sól zawarta w tej formule pomaga zwiększyć efekt rozgrzewający, a jednocześnie zapewnia łagodne działanie przeciwbakteryjne i przeciwzapalne dla stóp.
Dla osób, które często mają zimne stopy, drętwienie lub trudności z zasypianiem z powodu słabego krążenia, ta metoda jest prawdziwą domową terapią relaksacyjną. Przygotowanie jest bardzo proste. Weź pół świeżego korzenia imbiru, dokładnie umyj i rozgnieć, aby aktywne składniki mogły się łatwo rozpuścić. Przygotuj miskę ciepłej wody o temperaturze około 40 do 45 stopni Celsjusza. Dodaj imbir, jedną łyżeczkę soli i dobrze wymieszaj. Woda powinna być wystarczająco ciepła, aby wywołać uczucie głębokiego ciepła, ale nie na tyle gorąca, aby poparzyć skórę. Stosowanie jest bardzo proste. Przed snem zanurz stopy na około 20 minut. Podczas moczenia delikatnie masuj podeszwy i palce, aby poprawić krążenie krwi. Po zanurzeniu osusz stopy i załóż cienkie skarpety, aby zapewnić im ciepło przez całą noc. Noszenie skarpet nie tylko pomaga dłużej utrzymać ciepło, ale także utrzymuje rozszerzenie naczyń krwionośnych po kąpieli, dzięki czemu krew nadal płynie płynnie, a ciało nie ochładza się nagle. Ciepłe stopy pomagają nerwom się zrelaksować, a sen przychodzi szybciej. Wystarczy kilka kolejnych nocy, aby poczuć się bardziej zrelaksowanym. Śpij głębiej i budź się z jasnym umysłem oraz ciepłymi dłońmi i stopami. Podczas moczenia stóp należy pamiętać o kilku ważnych kwestiach. Nie należy moczyć stóp, jeśli mają otwarte rany, owrzodzenia lub infekcje. Osoby z cukrzycą, które mają poważne zaburzenia krążenia lub niewydolność żylną, osoby po operacji lub z poważnymi chorobami serca powinny skonsultować się z lekarzem przed zastosowaniem tej metody. Należy również unikać moczenia stóp, gdy masz wysoką gorączkę, właśnie spożyłeś alkohol lub jesteś bardzo zmęczony. Temperaturę wody należy utrzymywać w zakresie. Dzisiaj wieczorem zostaw komentarz „spróbuję”. Dzięki temu będę wiedzieć, że ćwiczysz razem ze mną. Po rozgrzaniu ciała od zewnątrz metodą drugą, czyli moczeniem stóp w imbiru i soli, przejdziemy teraz do najsilniejszej formuły, która działa bezpośrednio od wewnątrz. Jest to metoda, którą wiele osób traktuje jako wieczorny rytuał, ponieważ nie tylko pomaga poprawić sen, ale także wzmacnia odporność i uspokaja umysł. Metoda pierwsza. Herbata imbirowa z miodem i cytryną. Szczególną cechą tej formuły jest połączenie trzech składników, z których każdy ma swoje zadanie. Imbir rozgrzewa organizm, rozszerza naczynia krwionośne i łagodzi napięcie układu nerwowego. Miód dzięki naturalnym cukrom pomaga stabilizować poziom cukru we krwi przez całą noc i stymuluje organizm do produkcji serotoniny, która przekształca się w melatoninę, dzięki czemu łatwiej zasypiasz. Umiarkowana ilość cytryny dodaje delikatnego aromatu, a lekka kwaskowatość łagodzi gardło i dostarcza witaminę C, która pomaga zachować zdrowie. Po połączeniu tych trzech składników otrzymujemy filiżankę ciepłej, aromatycznej i przyjemnej w smaku herbaty.
Pikantna ostrość imbiru łączy się z delikatną słodyczą miodu i orzeźwiającą kwaskowatością cytryny, zapewniając relaks już od pierwszego łyku. Dla wielu osób samo siedzenie i popijanie tej herbaty przy akompaniamencie delikatnej muzyki lub czytaniu kilku stron książki pozwala zwolnić tempo, uspokoić umysł i naturalnie zasnąć. Przygotowanie jest bardzo proste. Zagotuj około pół litra wody. Następnie dodaj 4 do 6 plasterków świeżego, umytego imbiru. Zmniejsz ogień i gotuj na wolnym ogniu przez około 5 minut, aby imbir w pełni uwolnił swój aromat. Wyłącz ogień. Pozostaw wodę do ostygnięcia. Następnie dodaj jedną łyżkę miodu i sok z 1/4 do maksymalnie połowy cytryny, w zależności od upodobań. Dobrze wymieszaj i pij na ciepło, aby uzyskać najlepszy smak. Najlepiej pić około godziny przed snem. Dzięki temu organizm ma czas, aby wchłonąć składniki odżywcze z ciepłego napoju i wysłać do mózgu sygnał, że nadszedł czas na relaks. Jeśli masz wrażliwy żołądek, użyj tylko niewielkiej ilości soku z cytryny, aby uniknąć dyskomfortu. Jeśli ten przepis brzmi zachęcająco, zapisz go i wypróbuj dziś wieczorem. Następnie podziel się swoimi wrażeniami, aby inni również mogli skorzystać. Na koniec chciałbym przypomnieć kilka ważnych wskazówek dotyczących bezpiecznego i skutecznego stosowania imbiru. Po pierwsze, podczas przygotowywania nie obieraj imbiru. Skórka zawiera wiele korzystnych składników odżywczych. Wystarczy go umyć. Po drugie, nigdy nie używaj imbiru, który jest obity lub uszkodzony, ponieważ może on wytwarzać toksyny szkodliwe dla wątroby i z czasem zwiększać ryzyko raka wątroby. Imbir ma działanie rozgrzewające, więc nie należy go nadużywać. W szczególności nie należy pić bardzo skoncentrowanej wody imbirowej przez wiele miesięcy, ponieważ może to obciążać wątrobę i żołądek. Istnieją również pewne przypadki, w których imbir nie powinien być stosowany w leczeniu bezsenności, m.in. w przypadku wysokiej gorączki lub udaru cieplnego, chorób wątroby, płuc lub żołądka, ciężkiej cukrzycy, wysokiego ciśnienia krwi lub wrzodów skóry lub infekcji. Wreszcie, aby poprawić jakość snu, nie należy polegać wyłącznie na imbiru. Należy połączyć go ze zdrową dietą, odpowiednią ilością odpoczynku, relaksacją umysłu i unikaniem używek, takich jak kawa, alkohol i papierosy wieczorem. Pamiętając o tych wskazówkach i stosując imbir w odpowiedni sposób, może on stać się bezpiecznym sprzymierzeńcem, który pomoże ci spać głębiej, bez obaw o skutki uboczne. Dobry sen nie jest kwestią szczęścia. Jest wynikiem odpowiednich sygnałów wysyłanych do organizmu każdej nocy.
Imbir, niewielki, ale potężny składnik, może być jednym z najbardziej naturalnych, bezpiecznych i łatwych w użyciu środków dla osób powyżej 60 roku życia. Dzisiaj podzieliłam się z Wami trzema sposobami stosowania imbiru. Delikatnym napojem z cukrem kamiennym, relaksującą kąpielą stóp i ciepłą filiżanką herbaty imbirowo-miodowo-cytrynowej. Każda z tych metod ma swoje zalety i pasuje do różnych nawyków i stanu zdrowia. Nie musisz stosować wszystkich trzech naraz. Wybierz jedną metodę, która jest dla Ciebie najłatwiejsza. Wypróbuj ją dziś wieczorem i zobacz, jak Twoje ciało poczuje się następnego dnia rano. Jeśli zauważysz, że śpisz głębiej i czujesz się bardziej zrelaksowany, zostaw komentarz i podziel się swoim doświadczeniem z innymi. Jeśli znasz kogoś, kto szuka sposobu na lepszy sen, ale nie słyszał o imbiru, prześlij mu ten film. Czasami wystarczy jedna mała wskazówka, aby poprawić jakość snu. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić innych naturalnych, prostych, ale długotrwałych rozwiązań dla zdrowia i snu po 60 roku życia.